Jeśli chodzi o wpływ na klimat, to metan jest gazem, który ma znacznie większy potencjał do wpływania na bilans energii w atmosferze. Wzrost koncentracji metanu ma znacznie większe znaczenie niż wzrost koncentracji dwutlenku węgla. Teraz, teraz coraz głośniej się o tym mówi, dlatego że tego metanu w atmosferze już jest tak dużo, że efekt cieplarniany jest coraz silniejszy. Tak? Jeszcze kilka, kilkanaście lat temu ten efekt był znacznie mniejszy, obecnie jest coraz większy. No i y, jeśli dalej koncentracje metanu będą rosły w atmosferze, to również y, ten efekt będzie coraz większy i być może będzie dominował. Jest jedna, jest jedna rzecz optymistyczna w przypadku metanu, to taka, że jego czas życia w atmosferze jest znacznie krótszy niż dwutlenku węgla. Jeśli chodzi o dwutlenek węgla, to mówimy o, o, o wieku. W przypadku metanu mówimy o około siedmiu do ośmiu latach. W związku z tym, gdybyśmy dzisiaj, czy tam w przyszłości mieli metodę na kompletną redukcję emisji metanu, no to dramatycznie po, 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 nie wiem, po dekadzie, po dwóch dekadach poziom tego metanu w atmosferze spadnie i, i, i do, do znacznie niższych wartości, tak? W związku z tym to jest, to jest dużo bardziej optymistyczne w przypadku właśnie metanu niż w przypadku dwutlenku węgla, gdzie nawet redukując emisję, nic się nie wydarzy przez, <laughs> powiedzmy, przez sto lat, bo, bo ten gaz no, nie ulega destrukcji, tak jak, jak metan. Po dwudziestu latach podnoszenia głosu na, na arenie międzynarodowej, dopiero teraz mamy wrażenie jako naukowcy, że, że temat staje się medialny, tak? Że wcześniej, jak żeśmy to mówili na początku wieku o, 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 o problemie globalnego ocieplenia i tym, co się dzieje, to nikt się tym nie przejmował, a teraz widać, że, że yy, chyba powód jest z grubsza taki, że natura pokazuje swoje oblicze, takie, które było wcześniej nie, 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 nieznane nam w różnych rejonach świata. Każdy, nawet nie będąc naukowcem, może doświadczyć, że ten klimat się zmienia i, i, i problem się pojawia. I moim zdaniem jest to główny powód, dlaczego o tym się zaczęło częściej, więcej mówić, bo jak mówię o klimacie, mówi się od ponad dwudziestu lat o, o tym problemie. I sygnały o tym, że człowiek wpływa na klimat nawet, nawet wcześniej niż dwadzieścia lat wstecz, a nikt się tym zbytnio nie przejmował. Dzisiaj mam wrażenie, że też się za mało o tym mówi, bo giganci nic z tym nie robią. Tak? Unia Europejska sobie próbuje tutaj jakieś bardzo takie wyznaczać horyzonty ambitne, ale co z tego, jak Chiny, główny emiter, czy Stany Zjednoczone mają to, że tak powiem, gdzieś. Sprawa jest bardzo poważna i jeśli ludzkość nie, w pewnym sensie nie, nie opamięta, nie podejmie naprawdę poważnych kroków, no to może być bardzo źle. A jak źle, no to To, to już raport I P C C pokazuje, jakie są scenariusze na przykład wzrostu temperatury na, na koniec tego wieku. To nie wygląda dobrze. I zarówno jeśli chodzi o temperaturę, jak i poziom oceanu, jak i ilość gwałtownych zjawisk, które będą dramatycznie rosły w najbliższym czasach.